Mamo, nie chcę być taka jak ty. Nie chcę mieć depresji i umrzeć. Chcę przeżyć. Przygotowuję listę tego, co muszę zrobić, żeby nie być jak ty. Ściąć wszystkie włosy. Wszyscy mówią, że wyglądam jak ty.
Maszynka się zepsuła. Wybacz.
Coś ty zrobiła, Boże!
Nie opiekować się niczym, co żyje.
Odbieramy ją za 6 tygodni.
Próbowałaś opiekować się mną i wszystko schrzaniłaś. Dlaczego nie oddaje się Boru do adopcji?
Powiedz.
Bo wyjdzie aborcja.
<laughs> Nie skapowałem tego.
Dziś rano widziałam, jak ktoś wymiotuje na tę ławkę.
Fuj! Haha, bardzo śmieszne, Sasza.
Wiesz, że tata od twojej śmierci się nie śmiał? Muszę sprawić, żeby znowu się śmiał. Uważasz, że mogłabym zostać komikiem?
Do tego musiałabyś mieć poczucie humoru.
Ja jestem ogórkiem. Zostanę Comedy Queen. Brakuje mi mamy.
Mnie też.